Otwarty świat. A takiej broni nie było chyba. Lecimy. Nara. Essa. Ale schiza. Nie. Dobra. Stop. Please don't kick me. You can have sneakers. Co, buty? Co? Dalej. Metafsio? Mamy mapę, ej. What the fuck? Ja grałem kiedyś w demo i to inaczej wyglądało. Dobra. Mamy Glocka. Nie wiem, czy mam y, czułość na... Czy mam czułość ok. Ustawioną. Pamiętam, były kible. Tak. O fuck. Moja czułość jest do dupy. Ja jestem po piwku ogólnie. Radlera piłem. No łamo. Kurde. Dzień dobry. Fuck. Serio, mam nadzieję, że mnie słychać tutaj. Może przybliżę. Albo grę ściszę. O, panie. No żyję, dobra. Dobra, mamy rundę. Dobra, dalej, gościu. Jakieś filmiki mi tutaj. Ciekawe, ile zostało? czterdzieści pięć? Serio? Kurde.
Nara. Nara. Ale rozdałem. Ale rozdałem, ty. Widać, że się grało. Zaraz ginę, nie? Od przechwalania się. Dostał. Ten też dostał. Tutaj? Nie. Ale czułość, nie wiem, czy minimalnie wyższą, czy niższą, nie? Co to jest? Money? Tam były jakieś drzwi. Siema. Ale muza jest schizowa, nie? Dobra, jest. Dalej. Numa Fia. Sznela. O Jezu, o Jezu. Myślałem, że mam broń. Dobra. Mam, teraz. Ostatnia kulka. A, mogłem to wysadzić, nie? Już mi F P S-y dropły. Elo. Jesus Maria. Tędy? Nine. O fuck, o fuck. Kurde, nie wiem, czy minimalnie wyższą? Ciężko powiedzieć. O wow, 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 wow. Weź to wysać. Albo i nie. Dalej. Nie mogę marnować amunicji na tych frajerów, bo... Co to? Chyba za prędko. No właśnie. Nie no, chyba umiem strzelać, nie? Dalej.
Number five. Dobra. O, dwór. Co to jest? Co to za misja? Ja fabułę mam w dupie. Czy piłka? Ej, co to jest za mapa? Ty. Tędy? Nie wiem. Nie podoba mi się taki otwarty świat. A takiej broni nie było chyba. Albo zmieniona jest. Leżę, leżę, leżę. Dwie kulki. Dobra. Ja wchodzę jak do siebie, do domu. Nara, nara. Oj. Niech podejdą chłopaki. Dobra. Ale ty, ten otwarty świat, tamten, tamte miasto, takie nie wiem, po co to? Nie było tego w demku. Dobra, dalej. Oh my god. Dobra, leżę. Pierwszy dead. Musiałem coś sprawdzić, dobra. Dawaj. Po co ja ich zabijam? Jak mam ten. O, ogłuszenie to jest. To nie wiedziałem. To nieźle. Dobre. Panowie, spokojnie. Dawaj spluwę.
Zostanę mistrzem tej gry chyba. Chyba to. Piwko można? Moje serce zaraz wybuchnie. Dobra. E, co to jest? What the hell? Mamy to. Wszyscy? Tak. O Jezu. Dobra. I co, teraz tędy? O Jezu. Masakra. Dalej. Numer siedem. O ten co? Skurczybyk, no. Teraz z boku. Ła. Nie wiem, czy skillowo jestem taki dobry, czy to jest takie łatwe. Nie mam pojęcia. Gościu! Out. Ostrożnie. Ile tych drzwi, ej? Zaraz wpadnę na minę. O, właśnie. Co to? Wyjście? O Boże! Poszł won. O nie!
Kurde. Myślałem, że mnie zabije. Plecy? Ja. Dawaj tą spluwę. Join the Violence Gang. Nie wiem, czy jestem, jestem safe w ogóle. Chyba jestem. Dobra. A mi sieknął, ty. Psycha sitting. Dalej. Bombing run. Dobra. Mam je. Matko boska. Trochę pozmieniali względem demka. Trochę. Boże. Co to za tryb? Jest. Dalej. Dziękuję. Ale mam ręce mokre, Jezu. Nie wiem, czy... Dobrze, nie, źle idę. Tędy. Ale ta gra trochę... Nie wiem, czy to jest D L S, ale trochę optym-, optymalizacja leży, mi się wydaje. Bo ja mocną kartę i mam dropy. Mogę? Mam je. Essa. Fajne te poziomy, takie inne. Każdy jest inny, prawie. Dla mnie. Przejdę do dziesiątego levela i styknie.
Co to za... No ale te misje bezsensowne, no czy te kampania, to po co to ja? Kiedyś tego nie było. Nara. Dobra. Dawaj spluwę ze straną. A ten co? Co to miało być? Takie piękne hedziki. Gorylu. Nie wiem, co to jest. Jakieś gumi jagody? Ale żem rozdał, chłopie. O Boż. Zginę. Dobra, żyję. A mogę tu przejść? Nie. Ej. Co jest? Oj. Ej, gdzie ja jestem? W lewo. Dawaj spluwę. O to, o to chodziło. Это все хорошо, пошли na chuj. Co to za... Co tam się dzieje, panowie? Ale spluwę to oddaj. Kurde, aż mi przyszło na gierkę w Max Payne'a. Tam jest slow-mo takie. Fajne. To jakaś bomba tam jest? Sporo tych dróg. No, chodź tu. No. O Jezu, nie lubię ich. Wszyscy? Dobra, jest. Sprawdźmy telefon. Nikt do mnie nie pisze. Klasyk. Dobra, ostatnia misja. W tym odcinku. Mi się podoba ta gierka, nie wiem jak ludziom, nie?
Fuck. Ale fajne jest to, że tu masz te dwa żyćka tylko, nie? To musisz skillowo podchodzić do tematu. Matko boska. Leży? Leży. Nara, nara. Uciekaj. Kurde. Ma być. Leżą, leżą. Nie. No właśnie, bo on, on jak się styknie z kimś, to on wybucha chyba, nie? Poczekamy. Kurde, wypiję to może, co? Tu mi daje speeda, ale nic nie widzę. O Jezu, o Jezu. Broń? Nie ma. Aha, jak kopnę, to jako bomba jest. Dobre. No. Ten sra tutaj. Z gnatem w ręku. Kurde. Ziomek. Ale z tym Glockiem to fajne. Przerzucę i ten. No. No i dobra. Starczy, nie? Chciałbym nagrać jeszcze więcej odcinków, ale fajnie by, byście zostawili jakoś lajka. Nara.